Billy Kot. Perfumy złomowiska.
O, wreszcie się zatrzymał. Myślałam, że będzie tak terkotał bez końca.
Rozładujemy ten.
O, lepiej się stąd wynosić. Ej, gdzie ja jestem? Co to za miejsce? To nie mój las, tyle wiem. Znowu ludzie? O!
O, co to za smród?
O, znowu zamknęli skunksa w wagonie.
O! O! Tutaj jest strasznie. Dobrze, Sasze, spokojnie. Zgubiłaś się, ale to nie jest największe zmartwienie. Jest mało czasu. Muszę znaleźć bezpieczną kryjówkę. O, ale gdzie?
Gdy byłem chłopcem, nie znosiłem sprzątać pokoju. Był straszny bałagan, ale wiedziałem, gdzie co mam, póki nie posprzątałem. Wtedy wszystko ginęło. Teraz jako kot nadal nie lubię sprzątać, ale muszę przyznać, że czasami jest to konieczne.
Och, okrutny smrodzie, opuść mój samochód! O, nie mogę tego wytrzymać. Musisz płukać, kiedy ja myję.
Przepraszam pana, chciałem pomóc.
O, ciekawe, czy cokolwiek pomoże. Moje piękne auto, dlaczego tak śmierdzi?
Uwaga! Miejsce do lądowania! A, mayday! Jumbo do wieży kontrolnej. Udane lądowanie.
Jeżeli to jest udane lądowanie, strzeż się porażki.
Co ci się przyczepiło do nosa, panie Hubercie?
<laughs> Spinacz do prania.
A, spinacz! A po co ci on?
Ten smród, ten smród!
<laughs> A ty go czujesz? To nasz samochód tak cuchnie, ale nie mamy pojęcia dlaczego.
Nie czuję niczego, odkąd wpadłem w okno w czasie burzy.
Straciłem węch.
O, masz szczęście, a my musimy pozbyć się tego zapachu albo się wyprowadzić.
Billy! Ratuj! Utknąłem!
Spokojnie, panie Hubercie.
Wyciągniemy pana!
Ochrona nosa zniknęła.
Jeśli musicie robić taki raban, róbcie go gdzie indziej. Niektórzy próbują tutaj spać.
Przepraszam, kim jesteś i co robisz w naszym aucie? Znów ten smród! Nie próbujcie oddychać przez nos!
To jest skunks!
Mam na imię Sasha.
A co skunks robi w mieście?
Ach, to przez te ludzkie wynalazki, pociągi. Szukałam jakiegoś dobrego punktu na gniazdo i znalazłam się w tym strasznym miejscu.
Bardzo pani współczujemy. Każdy z nas się kiedyś zgubił, ale nie może pani tu zostać. To nasz dom.
Naprawdę?
Tak.
O, bardzo mi przykro, ale ja się nie wyprowadzę.
Że co? Wynocha! I to już!
Odejdź stąd! Nie podchodź!
Stop, panie Hubercie! Zasmrodzi nas! Posłuchaj, nie możesz odebrać nam domu.
Już za późno.
A dlaczego nie wrócisz po prostu do swojego lasu?
Wrócę, kiedy będę gotowa. A teraz może byście sobie poszli.
Dobrze, dobrze.
Chłopaki, co to za smród? Cuchnie całe złomowisko.
Mam dobrą radę, zatkajcie nosy.
Chłopaki, to ona!
Może chcielibyście nam pomóc? Wykurzylibyście ją stąd? Blaki, Tobi, Manx, przyjaciele?
Panie Hubercie!
Jasne, jakby już jej nie było.
Nie, Blaki!
Powiedziałam odejść! A, może więcej ich nie zobaczę. Przynajmniej przez jakiś czas.
O, rety, ale cuchniemy!
Tak, i nie pomaga nawet zatkanie nosa.
Musimy to jakoś zmyć.
Czy ktoś wie, gdzie jest jakaś ptasia łaźnia?
Tym razem niestety nie ma mowy, żebym to wylizał.
Niech się pan nie martwi, nie ma potrzeby. Mam świetne rozwiązanie.
Drogi Billy, twoja pomysłowość nigdy nie przestanie mnie zadziwiać. Zastanawiam mnie tylko, czy musimy się kąpać w tej strasznej brei?
Przestań marudzić, Hubercie. Ta breja pomaga na smród.
Tylko sok pomidorowy likwiduje zapach skunksa. Nauczyli mnie tego skauci.
Tak, oczywiście, Billy. A mnie nauczyli latać w królewskich siłach ptasich.
Wieża do Billy'ego. Proszę o pozwolenie na nurkowanie.
Masz pozwolenie, Jumbo.
Smaczne.
Coś trzeba z tym zrobić. To złomowisko zawsze śmierdzi, ale teraz jest tak źle, że nikt w okolicy nie może oddychać.
Wezwałem firmę dezynfekcyjną. Już ktoś od nich jedzie.
Chciałbym też wiedzieć, skąd się tutaj wziął skunks.
W złomie jest pełno zwierząt, bracie, ale ta firma zrobi ze wszystkimi porządek, gwarantuję.
O nie, nie tylko Sasze ma kłopoty.
Hej, szkodniki, posłuchajcie. Może to i mój pierwszy dzień w tej robocie, ale ostrzegam. Dołożę wam. <laughs>
Przestraszyłeś mnie, ale ten pogromca zwierząt jest zwykłą ofermą.
To nie znaczy, że nie zna się na swojej robocie.
Niech sobie robi co chce. Jak pozbędzie się tej skunksicy, wrócimy na złomowisko.
Nie, nie rozumiesz. Nie tylko jej się pozbędzie.
Och, chyba te pomidory zatkały ci uszy. Przecież Billy powiedział, że ten gość przyszedł też po nas.
Gdyby ten skunks się tu nie pojawił.
Ach, oddawalibyśmy się teraz naszej kociej drzemce.
To nie w porządku.
A teraz kto marudzi?
Właśnie, narzekaniem niczego nie rozwiążemy. Musimy coś zrobić. Teraz!
Ej, kto zrobił go dowódcą?
A ty, bo jesteś kompletnie bezużyteczny.
<laughs> Pułapka na zwierzęta, którą obsłuży każdy głupiec. <laughs> Tego mi trzeba. <laughs>
Nie rozumiecie, że macie stąd iść?
To ty czegoś nie rozumiesz, Sasze. Wszyscy jesteśmy zagrożeni.
Gdzieś tu na złomowisku czyha na nas myśliwy.
O, ale nie blisko stąd. Nie szkodzi. Rozprawiłam się z niejednym myśliwym.
Ale to miejski myśliwy, deratyzator. Z nim możesz sobie nie poradzić, ale wszyscy razem mamy szansę wygrać.
Powiedzmy, że... O nie, przejrzałam was. Nie ma myśliwego. Chcecie wyciągnąć mnie z tego samochodu.
Nie, jest tu, serio.
Odejdźcie!
Nie da się pogadać z tą skunksicą!
Naprawdę wściekle się broni.
Tylko dlaczego tak zaciekle broni naszego samochodu?
A? Zaczekajcie!
Na co? Żeby dogonił nas smród?
Ona nie broni samochodu. Nie ma powodu, żeby tak o niego walczyła. Chodzi jej o coś innego.
Billy, całkiem postradałeś zmysły.
Znowu cię zasmrodzi!
Masz całkowitą rację.
Zaczekaj! Rozumiem cię, Sasze.
A, czy Billy upadł na głowę, czy co?
On znów coś knuje. Chodźcie, zobaczymy. Idziemy.
Możesz tu zostać. Nie wyrzucimy cię, obiecuję.
Serio?
Mhm.
Mów za siebie, Billy.
O. Cii, obudzi je pan. Nie martw się, nie skrzywdzimy ich.
Ich? Kogo? Co?
Pokażesz je? Proszę.
Właśnie się obudziły.
Madam, pani jest mamą.
A niech mnie.
Dopiero się urodziły. Są za małe na przeprowadzkę.
Ale możesz nie mieć wyboru! Patrz!
Aha! Tu jesteście!
A? Za późno! Widział nas!
Wyłapie nas jak kaczki.
I co się teraz z nami stanie?
Moje gratulacje, szkodniki. Będziecie pierwszą zdobyczą. Mam was! Co to było?
Uwaga! Rozpraszamy się!
Do zobaczenia! Wiecie gdzie!
One są wszędzie!
Nie upuść ich, Jumbo!
Każdy kot w swoją stronę!
Szybciej, Billy! Trzymaj się mnie!
Świetnie! Na początek wy dwaj!
Chyba nas ma, panie Hubercie.
I znowu to samo. Jestem po prostu zbyt atrakcyjny.
Doskonale! Jeden w mojej piaskowej pułapce.
O nie!
O nie!
O nie! Uciekajmy!
Niech pan ucieka!
Są szybkie, ale to nie znaczy, że ich nie złapię. <laughs> Jak nie tak, to inaczej. <laughs>
O, czyżbym wyczuwał wspaniały aromat schabowego wydobywający się z tej jaskini? O tak, taki jak lubię. O, lekko skruszały. Co u licha? Wielkie nieba, to nie jaskinia, to klatka!
Jak? Wszyscy już są?
O, Billy, chodź do nas!
Właśnie, tu świętujemy.
Zrobiliśmy tego faceta w konia.
Ale gdzie pan Hubert?
Myśleliśmy, że z tobą.
Nie, rozdzieliliśmy się. Sądziłem, że on będzie tu pierwszy.
<laughs> Proszę, proszę, kogo tu mamy?
Nigdy się nie nauczę. Mój apetyt często jest silniejszy od rozsądku.
O, nie wyjdziesz stąd, szkodniku, więc zjedz sobie tego kotlecika. To twój ostatni posiłek. <laughs> Co to? To skunks! Spokojnie, nie podchodzę bliżej. Wolę polować na ciebie z bezpiecznej odległości.
Dobra, dobra, już idę. Ale ostrzegam, ciebie też dopadnę.
Dziękuję, Madame Saszy. Uratowałaś mnie przed pewną śmiercią.
Przysługa za przysługę, panie Hubercie. Dzieci są bezpieczne. Teraz uwolnimy pana. Jak mówiłam, wiem, jak radzić sobie z myśliwymi i ich sprzętem.
Madame, pani jest równie mądra jak mały Billy.
O, dzięki za komplement, panie Hubercie. Dobrze, że widzę pana całego.
Nie cieszcie się jeszcze! Obejrzyjcie się!
O?
Nie, powiedziałem, że jeszcze tu wrócę.
W nogi!
Uciekajcie, kryjcie się, a ja i tak was dorwę. <laughs>
Nie martw się, Sasze. Tu będą bezpieczne.
Włos im z głowy nie spadnie. Masz moje słowo.
Nikomu nie spadnie, jak pozbędziemy się tego typa.
Widzisz coś, Billy?
Tak, rozkłada pułapki.
Au!
<laughs> Ten gamoń znowu sam się złapał. A przypomniało mi się coś, co zrobił mój tata, gdy byłem chłopcem.
O, nie, nie, posłuchaj.
Wiecie, w domu była mysz. A mama strasznie się jej bała.
Zrób z nią coś wreszcie!
No, rozkładam pułapki. Czego jeszcze chcesz?
Tutaj jest!
I wiecie co? Ta mysz tak wystraszyła rodziców, że wybiegli z domu.
Czy ty sugerujesz, żeby złapać myśliwego w pułapkę?
Właśnie tak. I ma rację.
Jumbo do wieży kontrolnej! Ani śladu tego człowieka, jak na razie.
Obserwuj Jumbo. On lubi pojawiać się niespodziewanie.
Billy, pośpiesz się, dobrze?
Co wy na to? Mogę udawać skunksa? Na szczęście to wodna farba. Powinna się potem zmyć.
Billy, postradałeś zmysły?
Myślałem, że mamy doprowadzić do szaleństwa tego typa, nie siebie.
Pan Hubert mówił, że jesteś mądry, <laughs> ale nie przypuszczałam, że aż tak.
Ten gość przestraszył się na twój widok, więc przydałoby się nam trochę więcej skunksów. Chce pan czy nie, panie Hubercie? Idę do pana.
O nie, Billy! Nigdy w życiu tego nie zmyjemy.
Ma pan coś przeciwko skunksom?
Nie o to chodzi. Koty są dumne ze swojego wyglądu.
A ty nie?
Mayday! Mayday! Pogromca zwierząt wrócił! Wszystkie załogi na pas startowy!
Odwróć jego uwagę! Musimy zająć nasze pozycje.
Tak jest! Operacja Szaleństwo właśnie się zaczyna!
Ha! Wszyscy wiedzą, co mają robić, a więc do roboty!
Jumbo do wieży kontrolnej! Mam cel w polu widzenia! Ruszam do ataku!
Nagle zrobiło się tutaj cicho. Co jest? Głupi ptak! Uciekaj stąd! Skunks! Spokojnie, zaraz cię złapię. To moja praca. Jeszcze jeden? Nie rób mi tego, proszę, proszę. Nie, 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 nie. O! O nie, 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 dość tego! Są wszędzie pułapki, pułapki i ptaki, skunksy, pułapki, ptaki. Nie, a nie! Za dużo skunksów, pułapek. Oj, mam dość tej pracy. Rzucam ją, rzucam. Nie, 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 nie zostanę tu ani chwili dłużej. Nie, nie, nie!
Dobrze, dzieci, wracamy do domu.
Ten pociąg zatrzymuje się na górskiej stacji. Tam będziesz musiała wysiąść.
Zrobię tak, jak radzisz.
O, droga Saszy, będzie nam cię brakowało. O, wiesz, teoretycznie.
Wiewiórki wkładają kwiaty do nosów. To ponoć pomaga.
Ale maluchy nie mają tego zapachu.
Już niedługo, panie Hubercie.
To nasz sygnał! Chodźcie!
Papa, dziękuję za pomoc!
Papa! Powodzenia! Trzymaj się!
Och, nareszcie świeże powietrze. A teraz, Billy chłopcze, możemy posprzątać samochód. Czy opowiadałem ci kiedyś o moim stryjecznym dziadku, Mortimerze? Był naprawdę niesamowity.